Jak się czujesz przed wyjazdem?
Jezu, Martyna. Dobrze, zaraz jedziemy. Jeszcze chwila. Dobrze. Cześć, tu wasi ulubieni podróżnicy. Właśnie wypijamy. Dobra, widzowie, jest opcja taka, jesteśmy na lotnisku, czeka nas teraz 3 godziny czekania. Lot do Lizbony, z Lizbony do São Paulo.
Co ty tu masz?
Co zamarzymy?
Jak się czujesz?
Przespałam całą drogę.
Tak, i gadała przez sen. Pan Jaruś jest odwieziony na miejsce. Z panią Martynką.
Nie polecam trenera Dacjana, ponieważ zrobił mi trening EMS i nie mogę chodzić teraz przez niego.
Pokaż przysiad.
Nie, nie zrobię.
Tak, jest pokazany. Jestem totalnym luzakiem. <laughs>
Słuchajcie, godzina 6 zaraz.
5:47.
Godzina 5:47. My startujemy, lecimy do Lizbony. Szybka przesiadka. Teraz będzie szybka kimka.
Nie taka szybka, bo 3 godziny.
A nie dwie?
3.
No, więc no, ciekawie. Lecimy dalej. Dobra, pierwszy przystanek. Lizbona, Lizbona. Meldujemy się, jesteśmy na Lizbonie. No i teraz kolejne czekanie 3 godzin. Idziemy się do kolejnego samolotu. Tak mnie dupa boli. Martyna, ty powiedz, co, bo tak jak twój lot.
Też mnie dupa boli. My mamy jakąś
Ja nie wiem, gdzie iść ogólnie.
Gate N, coś takiego.
E?
Gate N.
Co to znaczy?
No tam się mamy kierować, no że bramka nasza.
Aha, okej.
No.
Let's go.
Dupa mnie boli też, tak. Ale w sumie chyba sobie trochę ją rozciągnęłam w tym samolocie, no.
Chociaż tyle.
Znaleźliśmy naszą bramkę i teraz sobie pięknie czekamy.
Patrzcie, mam luz. Brazylijski luz. Ja rozgrzewałem. Dobra, moi drodzy, tak sprostowanie.
Poznałam koleżankę.
Co my w ogóle robimy, gdzie my jedziemy? My lecimy do Brazylii na karnawał. Najpierw będziemy w São Paulo, z São Paulo lecimy do Rio, a na końcu będziemy jeszcze w Salwadorze. Na ten moment znajdujemy się w Lizbonie i wsiadamy za momencik do samolotu do... Co mówię? Do Portugalii lecimy. Nie, do Brazylii lecimy. No, do Brazylii lecimy.
Jesteśmy w Portugalii, kierujemy się do Brazylii.
Krótka piłka, tak?
São Paulo, Rio, Salvador, Bahia.
Jazda, lecimy dalej.
16 dni pełnej zabawy, pełnej rozpusty, alkoholu, imprezy, pięknych widoków, wspinaczki. Jarkowi wejdą nogi w dupę. Zaplanowane jest tylko 4 godziny spania, nie ma miękkiej gry.
Jazda. W zasadzie znajdujemy się już w samolocie do São Paulo. Lekkie opóźnienie, ale jest takie kurcze kozackie.
30 minut.
No, mówię, dobra? Co znowu gadają? Mamy taki kozacki samolot, że mam normalnie ekrany. Tak już nie leciliście. Ja przynajmniej nie leciałem.
Ja leciałam. Ale mega super, bo dają słuchawki, a nie w każdym samolocie dają słuchawki.
Normalnie. Słuchawki normalnie, no i co? No jazda. Normalnie zabawimy się dzisiaj w Jawora. Bo Jawor, on ocenia te loty, biznes klasy, coś tam, normalne klasy. I ja wam powiem, jakie jest pyszne jedzenie tutaj. Bo sam nawet nie wiem.
Ale nie wiesz, czy dostaniesz.
No musimy dostać.
No nie w każdym dostajesz.
No nie, no jest duży lot. No i wylądowaliśmy!
Boże, ale jesteśmy w São Paulo!
Ale jest ciepło! Jest na wasze 23, ale nasze 19. Jakoś tak. Idziemy się wymeldować do jakiegoś tamtego, karty kupić, zamówić Ubera,
Dojechać do apartamentu, pokazać wam apartament i wypierdzielać na miasto i znaleźć balety.
dojechać do apartamentu, pokazać wam apartament, coś zjeść, żadnych baletów, jeść chcę.
Znaleźć balety!
Trzeba zjeść, no.
Ja chcę balety.
Ale faza, jaram się, cieplutko jest. Przesyłam wam dużo słońca do Polski.
Jak coś, to spakowaliśmy się tylko w walizki kabinowe i plecaczek podręczny. Tak. I mam nawet 1 kilogram zapasu, więc dziewczyny, da się, da się. Zobaczymy w praktyce, jak to wyjdzie, ale see. Idziemy po najważniejsze, czyli po karty SIM.
Tak, żeby był internet. Jak będzie internet, będzie kontakt z rzeczywistością.
Kontakt ze światem. Hajsu tu nie wymieniamy, bo nie warto.
Do banku musimy jechać.
Znaczy bank też ma prowizję, ale no najbezpieczniej w sumie.
Wszystko ma prowizję, ale tam jest bezpiecznie przynajmniej. Będzie dobrze. Tak sobie idę.
Witamy w São Paulo.
No i po ciężkiej podróży jesteśmy na apartamencie, słuchajcie. Ja wam pokażę, tak to wygląda. Tak, zgasiłem, nie tu. Tu chyba. Czy co, bywało ogólnie lepiej, ale nie jest najgorzej. Tu mamy łóżeczko.
To było 132 zł, tak? Od osoby za dwie noce. I jest basen. I siłownia, więc nie jest źle. Ogólnie temperatura w pokoju taka sama jak na dworze, nie? <laughs>
No jest ogólnie ciepełko, jest fajnie. Idziemy zaraz jakieś szamy na miasto. Szkoda, że nie pierwsze piętro, ale w sumie to byłoby droższe. Więc tam w dupie, my tu nie będziemy siedzieć, przecież będziemy zwiedzać.
Nie, po prostu tylko ten był dostępny raczej.
Chyba tak, ale nie.
To były z tego jakieś 3 pokoje dostępne.
Jest fajnie, fajnie. No i moi drodzy, 8:30 to w Polsce jakoś 12. My wstaliśmy w pełni wyspani. Idziemy zwiedzać Brazylię, São Paulo. Umyci jakieś śniadanko. Pierwsze odcinki będą z São Paulo, kolejne będą z Rio. Nie ma lipy, lecimy na miasto. Ale jest ciepełko, to mi się podoba. Maryna! Ready?
Ready.
Mamy to.
Taki mamy fajny widok z basenu na dachu. Taka betonowa dżungla.
Idziemy na śniadanie, co?
Tak jest. Idziemy na śniadanie i zaczynamy nasze zwiedzanie São Paulo.
Dobra, weszliśmy na miasto. Idziemy teraz przez park. Bardzo mnie zastanawia, bo strasznie dużo policji jeździ wszędzie. Wszędzie, wszędzie widzę policję po prostu. Coś się wyjdzie tu na sygnale, tam na sygnale. To jakieś domowe przedszkole mamy. Martyna, idź tam. Odnajdziesz się.
Z dziećmi mam się pobawić?
Tak. Ale idziemy zobaczyć jakąś katedrę. Ja chcę zobaczyć, czy w tym bajorze nie ma jakichś krokodyli. Tędy chyba. Nie wiem, ale idziemy. Idziemy zobaczyć jakąś słynną katedrę, zjeść coś po drodze. Dzisiaj dużo chodzenia. Martyna nie da mi na to sapnąć. Przesrane.
Mamy tutaj tylko jeden dzień, a jestem freak.
Ty, to są żółwie, pa!
Uuu, Wiki.
Nie mam zbliżenia, ale tam są żółwie. Te tam.
Wiki.
Powiem wam jeszcze taką ciekawą akcję, że ten cały park, przez który teraz idziemy, jest otoczony płotem takim rozstawianym metalowym. Nie wiem, o co chodzi. I wciąż wszędzie dużo jakichś bezdomnych. Jesteśmy w parku, tutaj pod drzewem jeden koleś ma jakąś siedzibę, tam pod jednym drzewem. Drugi koleś ma siedzibę, a patrzcie, tu jest taki jakby płot wszędzie rozstawiony. Dookoła parku całego jest takie coś. Nie wiem, co to ma na rzeczy. Zastanawia nas bardzo to, jak tu funkcjonują światła. Ludzie po prostu idą. Nie ma to, czy zielone, czy czerwone.
I oni idą normalnie na czerwonym, nie?
No czerwone, normalnie.
Jakby...
Ale lepiej, policja stoi obok, a oni i tak idą. Więc ciekawie. Kurczę, Marta, jakbyśmy mieli gotowe copa, jakieś takie szaliki byśmy brali. Ty, to jesteśmy, a teraz znajdujemy się jakimś ala zdepek Bogusława, jak coś. Ja będę pytał. Ale no, w Ameryce. Dokładnie do Brazylii. Bo jakby ktoś pytał, to w São Paulo jestem, co nie? Tak no. Przyjechałem. Martyna, bo już sobie trochę zgłodniałem. Gdzie dostanę jakąś jajówę na boczku?
No będziemy raczej szli na tą katedrę przez Avenidę Paulista. I ta Avenida Paulista to jest jakby taki Times Square w Nowym Jorku. Ogólnie mówi się, ja tutaj dodam trochę historii od siebie, bo planowałam całą tą wycieczkę. Więc São Paulo to jest największe miasto w Ameryce Południowej.
Bardzo fajne.
Przerwałeś mój wywód historyczny poprzez czerwoną bieliznę.
<laughs> Dobra, nie wiem, czy idziemy dobrze. Czekaj, stop klatka.
Tam za mną w tle możecie zobaczyć pana właśnie. I tutaj jest bardzo dużo tych bezdomnych. I cały czas widzimy kogoś, że podchodzi sobie do śmietniczka i coś sobie zbiera. Ogólnie jak już wjeżdżaliśmy nawet do miasta, to ja pierwszy raz w życiu zobaczyłam namioty z ludźmi bezdomnymi, nie? I to serio jest tak zupełnie inaczej niż u nas w Polsce, nie? U nas ich tak jakoś nie widać. Miejska dżungla.
Czekaj, interesy tutaj, muszę biznesu pilnować. Na drugim końcu świata. Żeby hostessy dotarły, tak?
Przed nami jest katedra.
Jo, ale palmy. Odbyłem mi palma na palmie. Palma na palmie.
Jeden z takich punktów bardzo reprezentatywnych, taki, że trzeba odhaczyć w São Paulo. Punkcik historyczny, moi drodzy.
Pierwszy punkt wycieczki to jest słynna katedra tutaj. Jak to się nazywa?
Katedra Metropolitan, coś takiego.
Katedra Metropolat. Tak wygląda. Ponoć to też jest właśnie takim kluczowym częścią, miejscem, które trzeba zobaczyć po prostu będąc tutaj. Więc to przeszliśmy, co? A co? My nie przyjdziemy, my wszędzie przyjdziemy. My wszystko zwiedzimy, cały świat. No idziemy zobaczyć do środka chyba, co? Wejdziemy sobie, co? Normalnie idziemy, a co nam to szkodzi?
Więc tak, São Paulo jest to największe miasto w Ameryce Południowej. Mówi się, że to jest taki Nowy Jork Ameryki Południowej. I w São Paulo właśnie znajduje się największa jakby społeczność japońska poza Japonią. I będziemy właśnie się kierować na taką dzielnicę, która się nazywa Liberdade albo Japanese Town, jak wpiszecie, to też znajdziecie. I idziemy tam właśnie zjeść śniadanie do takiej restauracji, gdzie macie kawę ze swoim zdjęciem. Ciekawe. I tu się zaczyna właśnie cała ta dzielnica Liberdade. Tam właśnie nawet macie graffiti pokazującą tam panią z Japonii. No i co? Zobaczymy.
Ale takie lampiony są fajne wygląda. Takie są te chińskie znaczki. Te chińskie znaczki. No. Ej, patrzcie to! Nawet znaczki są po chińsku. <laughs> Od świateł. Jakie jaja.
Tutaj macie właśnie kafejkę, gdzie możecie sobie zamówić kawusię ze swoją twarzą.
Z moją mordą będę pił.
Ogólnie ja się zbuntowałam na tej wycieczce i stwierdziłam, że nie będę się uczyć języka i żałuję. <laughs> Żałuję, bo ciężko jest się tutaj naprawdę dogadać. Na każdym praktycznie vlogu, który oglądałam, było, że nauczcie się trochę portugalskiego, będzie wam łatwiej. I no, jest ciężko, bo nikt z nas się go nie nauczył. Patrzcie na to, jakie to jest słodkie, OMG.
To jest bardzo straszne.
Polecajka. I zapłaciliśmy za to 62 reale, co w przeliczeniu jest na jakieś niecałe 50 zł.
40, nie wiem.
40 nawet.
Jemy.
Cute.
Cute. Idziemy próbować żarcia, bo podobno warto tutaj spróbować. Są takie lokalne markeciki.
Kokosy ja widzę, kokosa na przykład ciekawe. Nie piję takiego kokosa, nigdy z kokosa.
Nie pijesz nigdy kokosa?
Bo takiego kokosa z kokosa, że rurkę dostałem i piłem z kokosa, to nie.
Ja piłam. Jest wody z kokosa.
Uwaga, kosztuję go.
Chyba ci nie smakuje.
Takie kurde, ty... Myślałem, że jakieś, nie wiem, te jak te w butelkach kokonały czy coś są, no to myślałem, że to lepiej będzie smakować.
Nie, one są słodsze.
To jest takie... Zimna woda, nie wiem, no spoko. Ale sobie piję z kokosa, no co jestem w Brazylii, tak?
Pokaż. Ja na Jamajce piłam trochę bardziej kwaśnego.
Idziemy na ten, o. Szefo z kokosem idzie, co? A co?
Tak, i tu są te wszystkie markeciki, gdzie można sobie coś skosztować do jedzonka. Bom dia! Patrzcie, jak piękne owoce.
<laughs>
<laughs>
O, to ja wezmę.
Próbuj.
E vocês querendo que eu case, fique dentro de casa. Nada contra quem casou aí, tá?
No. Dobra.
Nada.
Witaj.
No.
Uno.
Słuchajcie, bo ja mam tak, że to jest gorąco, to cały mokry, zmęczony, chodzimy, zwiedzamy. Myśmy wpierw w chińskiej i japońskiej, a to nie jest to samo?
Japońskiej. Nie.
W japońskiej dzielnicy, teraz idziemy na jakiś, na co?
Teraz idziemy na Mirante Sets View, czyli jakby cały obraz taki na miasto jest fajny, no i dreptamy tam z buta 40 minut. Zostało nam w sumie 7 minut, ale stwierdziliśmy, że się zatrzymamy na wodę i na caipirinhę. Tak.
No, wam powiem, że ogólnie no ciekawe to wszystko tutaj wygląda. Przerażające jest to, ci bezdomnicy się idzie po drodze, na przykład nie wiem, to akurat to mnie zszokowało wręcz, że chłop se leżał, no po prostu na środku chodnika się zżygał. I ja takie mówię, o w mordę.
I on się jeszcze tak zżygał, że te żygi po prostu leciały przez cały chodnik, one leciały przez cały chodnik, nie?
Nie wiem, ja w ogóle miałem odczucie, jakby on to zrobił przed szpitalem. Dla mnie tak wyglądało jak szpital chyba. No ale przynajmniej fajne jest to, że co chwilę widzisz policję, jedziesz, policja, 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 stoi, jedzie, stoi, wszędzie multum. To takie...
Można się czuć bezpiecznie w sumie, nie? Że jest tyle tej policji.
No, ale ogólnie jest ciekawie, jest godzina, nie wiem, 12, 11?
Mhm.
No, 11, my w sumie od rana na nóżkach, więc petarda. O! Thank you.
Obrigada.
Dziękuję bardzo.
O, alkoholizacja pełną parą. No dobra, słuchajcie, znajdujemy się na...
Avenida Paulista, czyli taki Times Square jak w Nowym Jorku, taka główna ulica w São Paulo, gdzie tętni całe życie, wielkie wieżowce wokół nas.
No i idziemy na jakiś punkt widokowy, gdzieś tu jest, już jesteśmy w sumie. Wygląda to syto, wszystko syto. Ale najgorzej, że tu nikt nie gada po angielsku. Ja też nie gadam po angielsku, ale nawet nie da się dogadać. Ciężko. A tu restauracji w knajpie? A, uważajcie na bazarach. Jak pójdziecie na bazar kiedyś, to musicie uważać na naciągaczy, bo chłop chciał nas skasować za jakieś dwa owoce. Dwa owoce.
70 reali, no.
70 reali, no czyli powiedzmy tam te 50 zł. Ja mówię, no chyba go pogrzało. Za dwa owoce, mówię, ty no debil, myślał, że dam się wydymać.
Na turystę zrobi.
Także na turystę mnie zrobi.
Ale zapłaciliśmy finalnie 40 reali, czyli w przeliczeniu jakieś niecałe 30 zł, a to były dwa smocze owoce, więc no w Polsce byśmy też tak zapłacili, więc mówimy, dobra, 40 i kupujemy.
25 tam czy coś wyszło, 27. A, ogólnie nie ma lipy. Hello! Nie pomachała. Jak kiedyś była taka bajka, że ziomek z całym domem odleciał za pomocą balonów, co nie? I ten dom był postawiony tak między wieżowcami. <laughs> To patrzcie co. Ten dom tak wygląda. To wieżowiec, wieżowiec jakiś, tu wieżowiec. I nagle taki mały, mały klocek stojący po środku między wieżowcami. Ciekawie to wygląda. Ej, to można wejść, w ogóle idziemy tu. No, a tu nie jest fajnie? Dobra, nie, tak nie idziemy. Śmieszna, niecodzienna sytuacja. Wszędzie normalnie karty działają do płatności, ale tu akurat jak przyszliśmy na punkt widokowy, żeby sobie jakąś tam kawkę strzelić po prostu, nie działa. Ale już się zaczyna fajnie. Wow. Ale to wygląda. Ja. Przesada. To jest pięknie. Fajnie, fajnie. Ale to jest pięknie. Jest ciepło, najważniejsze. Wow. Naprawdę, petarda. Najlepsze jest to, że to jest taka dżungla, bo wszędzie widzimy same bloki po prostu. To jest, patrzymy przed siebie i multum bloków, same bloki, wysokie bloki, same wieżowce. Wow, naprawdę robi to wrażenie. Odnośnie jeszcze tutaj tarasu widokowego wam powiem tyle, że na początku było jak trzeba jakieś robić rezerwację, nagle stoimy, kombinujemy i <laughs> no i nagle nas puścił po prostu, więc fajnie.
Ale ogólnie wejście tutaj jest darmowe. Tylko taka dziewczyna mówiła, że powinno się jakby zrobić rezerwację przez aplikację, nie?
Ogólnie wejście jest darmowe. Nie, tam my nie robimy takich rzeczy. Słuchajcie, idziemy teraz takim, nie wiem, główną ulicą w São Paulo. Jest tak zakorkowana masakrycznie. Ludzi w ciul.
Miejska dżungla.
Tak jest. Fajnie wygląda, ciekawie. Ciekawy widok ogólnie, taki. Powiem wam, że to robi wrażenie. Pa to. Robi wrażenie. Robi?
Robi.
Robi. Ale wciul ludzi jest, taka jakaś godzina szczytu. Jest multum, multum wiary.
To jeszcze nie jest godzina szczytu, jest jakaś 13 dopiero, nie?
Albo to też robi wrażenie. O, to będzie kontentu. O! Idziemy do muzeum. Idziemy do muzeum. Opowiadaj.
Jesteśmy w Muzeum MASP. Jest to w tłumaczeniu Muzeum de Arte São Paulo, czyli jakby Muzeum Artystyczne w São Paulo. Jest to taki punkt, gdzie na pewno trzeba to zobaczyć. Są podobno mega fajne wystawy, więc idziemy, oglądamy, będziemy oceniać.
Nie jestem fanem muzeum nigdy, ale idę.
Trochę historii człowieka.
Ja nie lubię takich miejsc, ale dobra, idę. Za darmo w ogóle wejście we wtorki, więc klasa. We wtorki za darmo.
Jak przyjdziecie we wtorek, to wejście jest za darmo.
Za darmo to uczciwa cena. Masz swoje muzeum. W ogóle takie muzeum to nie dla mnie.
On po prostu nie jest artystą i tego nie rozumie.
Ja jestem artystą, ale nie lubię takiej sztuki obrazowej, malowania. To nie jest dla mnie. Mnie takie coś po prostu nie kręci. Są ludzie, którzy to lubią, którzy chcą takie rzeczy oglądać.
To ja rano, jak muszę wstać do pracy.
Tak, to jesteś ty rano, tak, super.
<laughs> Chociaż sobie już nie pracuję.
No, ogólnie same obrazy, no mnie to nie kręci, no ale już jestem, to pozwiedzam. Są to za darmo, tak?
Moi drodzy, stwierdziliśmy, że nie będziemy teraz dreptać na piechotę i po prostu jedziemy sobie na hulajnodze.
Chuja otę. No dobra, kolejny przystanek, Central Park. Nie śmiejąc się, ale to jakiś ogromny park, który jest tak duży jak Central Park. Tak?
Nie, że jest tak duży, tylko chodzi o to, że po prostu jest on tak sławny jak Central Park w Nowym Jorku, bo jak się mówi, że São Paulo to taki Nowy Jork Ameryki Południowej, no to właśnie ten Ibirapuera, <laughs> nie umiem tego wymówić, Ibirapuera Park to jest właśnie takie coś a la Central Park jak w Nowym Jorku.
No i teraz siedzimy na ławeczce, patrzcie. Normalnie też jest jakieś jeziorko. O, siedzimy.
I ogólnie cały ten park można sobie przejechać na rowerkach i tak też to zrobimy, bo to jest najlepszy sposób na zwiedzanie go. Z tyłu za nami są właśnie takie rowerki i będziemy sobie brali jeden.
Jeden?
Jeden. I Jarek oczywiście pedałuje.
Tak.
Tu jest fajny widok, to mi się podoba. Tu jest fajnie. Yeah. Bajorko. Widoki. Come on, come on. Nie ma co się hamować, co nie? O, to jest to.
Mocny?
Mocne. No ale zaraz wcinamy jakieś brazylijskie przysmaki tutejsze. Tu ciutkę drożej niż wczorajszej kolacji. Ale w sumie fajne miejsce, bo w tym parku jemy. Klasa. Ale ogólnie jest tak gorąco, człowiek się cały klei. Brałem jedzonko. To jest moje. Ale jej wygląda lepiej. To jest jak Kleopatra. Szamamy. Powiem, że tutaj kuchnia taka jakaś ciekawa.
Napierdzielamy się tutaj ryżu na potęgę, bo oni praktycznie w każdym daniu mają ryż, nie? Ryż, warzywa, ryż, mięso, ryż, warzywa, mięso.
Idziemy do Porto 10, do drugiego jakby wejścia, bo tam nie działał internet, gdy byliśmy, więc zmieniliśmy wejście.
Idziemy po rowerki po prostu, w inne miejsce.
Lecimy. Jazda. Zaczynamy tą przygodę. On oczywiście tylko pedałuje, ja jestem pasażer princess i nie pedałuję. Patrzcie na prawdziwego kolarza, nie? Automatic speed.
Jazda! Go, go, Power Ranger!
Ej, a dawaj zarzuć bokiem.
Fajnie, fajnie. Zmęczyłem się. Zamiana.
Patrzcie, jaka wycieczka. Z górki na pazurki! Ale bardzo ładny park. Piękny. Mi się bardzo podoba, a tobie?
No.
Ej, nawet skatepark jest.
To jest skatepark, no. Ale nie ma żadnego świra na BMX-a.
Ty byś im pokazał, nie? Jak się jeździ na BMX-ie.
No.
Tu jest place w ogóle. Tam jest plac do koszykówki, tam też.
Ten ochroniarz siedzibę ma na tym, na Orlim Gniaździe. Okej, dobra, słuchajcie, dojechaliśmy do kolejnej miejscówki, jak to się nazywa?
Jest to dzielnica Boco de Batman i jest to taka dzielnica artystyczna, pełno jest graffiti, jakieś tutaj sklepiki, więc no, sztuka miejska.
Idziemy pozwiedzać. Wygląda to tak strasznie, nie wiem, jak to nazwać, jak to wygląda? Tak streetowo, streetwearowo. Wow. Jest klimat, wam powiem.
Wow. Fajnie, fajnie. Patrzcie, jak tutaj wszystko jest w graffiti. Fajnie to wygląda, ciekawie.
Ja uwielbiam takie miejsca.
Ciekawie to wygląda.
Fanką graffiti.
Ja ci mogę nauczyć trochę graffiti. Wow, fajnie, fajnie, ciekawie to wygląda. Tak wiecie. Kurwa, jakbyśmy poszli jakąś taką biedną dzielnicę. Tak kolorowo tutaj wszędzie. Ciekawie to wygląda, wam powiem. Ale idziemy jakiegoś drineczka chyba dziabnąć. Myślę, że to jest dobry pomysł. O, tutaj fajnie. Space cake. Pewnie ciastka z drzewem jakimś gównem dają. Wow, ładnie wygląda. Podoba się?
No, ja lubię bardzo.
Ale mam w czymś chyba chłodzącym. Zimne piwko. Podoba mi się.
Fajnie.
Słuchajcie, godzina 19. U nas dalej ciepło, ale ciemno, więc postanowiliśmy, że trzeba sprawdzić basen. Więc no i co, to trzeba się trochę schłodzić. Ale się już opaliłem, to pewnie nie widać, ale mam normalnie ramionka całe. Masakra. O, ale fajnie, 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 że ciepło, wiesz, taka godzina. Podoba mi się ten chillaucik. Słuchajcie, to nie koniec jeszcze dzisiejszego odcinka, bo idziemy jeszcze na szamę. Idziemy do jakiejś knajpy, gdzie grają muzę na żywo. Let's go! Powiem wam, że kierowcy tutaj są za mocni jak dla mnie. Więc że tak, na pasach wyprzedzają, na czerwonym, wciskają się w takie dziury po prostu. Powiedz coś.
Oni są cudowni, oni są tak samo cudowni jak ci z Jamajki, nie? Naprawdę. Ale mnie już nic nie dziwi.
Ja bym tu się bał chyba prowadzić samochód. Osobiście.
Ogólnie to jest bardzo fancy miejsce, a ja myślałam, że to jest, wiecie, jakaś restauracyjka z lokalną muzą, yeah, i tak dalej. A tutaj kasa biletowa, wielki budynek, elegancki.
No zobaczymy, co wymyśliła. Ja nie wiem. Idę tam, gdzie mnie zaprowadzi. Dobra, znajdujemy się w Blue Note.
Notę.
To jest knajpka, gdzie będzie tutaj zaraz koncert na żywo. I sytuacja wyglądała tak, że chcieliśmy kupić bilet, bo tu się kupuje wstęp, ale pani była tak miła, że puściła nas za darmo ze względu na to, że żadna karta nie chciała nam działać przy płatności. I powiedziała, że nas puści za darmo. Była tak kochana, tak przesłała mi gorąco buziaki.
Jarek w ogóle nie nagrywa, jakie to są ładne widoki. No patrzcie na te piękne blokowiska.
Miejska dżungla. Ło, ale będę jadł. O, ale mamy jedzonko, co? Zabrałem ci na kolację, kochanie.
To jest najlepszy stek w życiu, jaki jadłam. A jadłam ich bardzo mało.
Ale mamy koncert! Ole daje!